Jesteśmy dzisiaj w firmie Garden Factory, firmie, która zakłada ogrody, robi to od 2017 roku i działa głównie na województwie śląskim. Jesteśmy dzisiaj przy okazji dostawy drugiego Avanta, jest to model 860i. Dzień dobry, cześć.
Cześć Paweł.
Cześć Natalia.
Cześć Paweł.
Cześć Łukasz. Powiedzcie mi, jak to jest? Druga maszyna to chyba nie jest przypadek, prawda?
Wiesz co, Paweł, w zupełności to nie jest przypadek. Jesteśmy od 6 lat bardzo zadowolonymi użytkownikami mniejszego modelu 635. I żeby w dalszym ciągu rozwijać firmę, postanowiliśmy zainwestować w większą maszynę 860i.
Okej. Największa.
Współpraca z firmą Serafin przebiegała tak sprawnie. Również dostępność części po prostu jest niezawodna i postanowiliśmy, że chyba lepszego wyboru innego nie mogliśmy dokonać, tylko po prostu wybraliśmy takiego Avanta.
Super, bardzo miło słyszeć. A powiedzcie mi, no bo to są różnice między maszynami, mniejsza, większa, inne możliwości udźwigowe, ale też te gabaryty robią różnicę. Jak będziecie rozdzielać pracę pomiędzy nimi? Robią to razem, osobno?
Myślę, że na wielu realizacjach będą pracowały razem. Te cięższe zadania, załadunek samochodów ciężarowych, jakieś przewożenie cięższych palet z brukiem, z kostką dla większej maszyny, no a na pewno te mniejsze, lżejsze prace dalej pozostaną dla tej mniejszej maszyny.
Okej, no to fantastycznie, będą się uzupełniać po prostu.
Dokładnie tak.